Siemanko ziomeczki, ja jestem Barry, a to drugi odcinek z Minecraft minigry. Tym razem HideAndSeek. Jak widzicie, już mam trochę monet i mam odblokowany cały set leterowy, miecz, łuk i 10 strzał. I formę przemiany. Tak. Ja spróbuję... Knockback, przepraszam was bardzo. I teraz próbujemy zbierać na Projectile Protection 1 2000. I myślę, że nam się to uda. Zagramy jakieś 2-3 arenki, nie za dużo, nie za mało. I myślę, że ta seria się wam spodoba. No i czego więcej. Za parę sekund zaczynamy to. Jak widzicie, widzieliście to, to pierwsze się wrzuci. Prawdopodobnie przed odcinkiem z reklamy serwera. Tak. Dzisiejszy nagrałem reklamę serwera. I to był serwer vhard.eng.pl. No i bardzo fajny serwer. Zapraszam na niego. Ja tam gram pod ładnikiem Barra20. Zapraszam do wzięcia udziału. No i piszcie, komentujcie. Możecie dawać unlike'i, ale byle, żeby wam się spodobało. To parę, jeszcze dwie osoby i zaczynamy grę. Możecie pisać, czy chciałby ktoś ze mną nagrać takie coś, nie? Ja nie przyjmę i od razu podać Skype'a. No. Przywitajcie i YouTube'a. Ej, sorry, sorry, sorry. Dobra, ja jestem craftingiem i patrzcie. Ja tu moją skrytkę. A nie, dobra, dobra. Zostaniemy craftingiem. Ja mam taką fajną skrytkę. Patrzcie, idziemy tu. Widzicie, mam na głowie crafting, o. Będziemy szli tak, o. Oips. Dobra, to ja się szybko muszę zmienić, o. No to nie fair. No nie! To można takie puszczać dodatkowe, jakby to powiedzieć, dźwięki za monety, które dostajecie i możecie kupić sobie za nie właśnie ten secik mój. Oj, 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 idzie tu, idzie tu, widzicie go?
Nie, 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 złapali mnie, pomocy! Aj, jestem szukającym. No i właśnie na pewno wiecie, o co chodzi, że musimy się uciekać przed szukającymi, a następnie jak nas zabiją, my szukamy innych graczy. I za to też się dostajemy na te za wygraną arenę chowających. Dostajemy około 100, chyba 100 monet, jak się nie mylę. A za wygranie szukającym dostajemy 20 monet. Coś takiego. Jak widzicie już na pewno, że kara jest minus 25 monet za to, że się wylogowaliście, jako jesteś szukający, wylogowałeś się podczas walki. Tak. Podczas walki, sorka. Podczas gry. Tak, to jest prawda. I właśnie to jest dobre takie coś, że tak zrobili, bo wtedy na to, że jest jeden sam, nie, szukający, mu się nie chce szukać, no to sobie wychodzi i co, mu monet nie zabiera, nie? A tamci i tam kolejny zyska i przegra, to mu nie dodaje, a temu tego, nie? No to widzicie. Tu jest typ! Nie, nic nie mówiłem. Dobra, mi się już nie chce nawet grać, to więc prawdopodobnie wam przyspieszę, ale chyba nie. Chwila, ile jeszcze szuka? O, jeden chowający. Pff, człowieku. Wygraliśmy. Daj fireworka. Hehe, XD. Nie żartuję. O, widzicie, oni mają enchantowane sety. Kurde, jaki ja zaraz. Idę zobaczyć do góry, czy tu nic się nie... Jezu, jak ja dawno w to nie grałem, byście to ludzie widzieli. Chyba... Ile? Parę minut nie grałem? <laughs> Minut. Facepalm. Parę miesięcy? Wszystkiego, no. Nie chciałem się. <laughs> Ale nie, ja teraz wolę survival. O, jak macie jakieś dobre survivale, gdzie można pograć z duży drop, to piszcie w komentarzach. I sorry, sorry, że nic nie mówię. Przywitajcie YouTube'a. Czemu ja to piszę? Tak, żeby oni byli na odcinku, nie? I tu całą moją drużynę pozdrawiam. Olaf, Wercia, Najan, Vivian, Wika, Cakaturuk, Nelanik, Koksiarz, Dark Diamond, Mejbo, Arek i Rycerz. Zapraszam na kanał.
Barry Gaming. Tak, tak. Za 25 subskrypcji będzie podany tekstur pack. Jak widzicie, taki fajny z małym ogniem. O, Arek pozdrowienia. Ok, ok. O, jest. Wygraliśmy i 25 minut dostaliśmy. Widzieliście? Aż chowający by dostałby 100 monet. Ale fajne jest to, że jak ostatni tego, to jak ostatni wygra arenę szukający, to ten, co ostatni się schował, też dostaje monety. I to jest też bardzo fajne. Dobra. To my widzimy się... Kurde, <laughs> facepalm. To my widzimy się za chwilę. Na razie. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już po przerwie. I to jest druga arena z HNS-a, Hide and Seek. Tak, kurde, jesteśmy szukającymi, widzicie? To jest najgorsze. Na początku, gdy jesteś szukającym, to najgorsze. Czekaj, bo oni tam piszą, że miny. Tu, czekaj, tu. Kropka. Czekaj, jest kropeczka. Tu. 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 No to jak widzicie, mamy tylko 3 odrodzenia i nam piszą. No o to mi chodziło, tak jak teraz ten Nyan Viven zrobił to. O, widzicie, zabiłem gracza <clears throat> koksiarz i on został przemieniony w szukającego. O, niepotrzebnie, niepotrzebnie, niepotrzebnie. O! Widzicie, i za zabicie dostajemy tyle monet. Dobra, wiem, że mam słaby skill parkura. No cicho. O, nagram wam jeszcze ostatnia arenka to będzie akurat parkour. Nie żartuję, nie będę was przynudzał. <laughs> XD. No to ostatnia arenka to prawdopodobnie też będzie to. Nie. Co by innego powiedzieć. O, mamy typa kolejnego, widzicie go? Widzicie go? Patrzcie, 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 patrzcie. Dobra, widzicie? Gułek. Gułek. Górli. <laughs> Dobra, nic, nic, nic. Nic. No jak widzicie, to już zabiliśmy chyba 4 typa, coś takiego. Jak się mylę, to napiszcie w komentarzach. No i co by więcej powiedzieć o tym trybie. Bardzo fajny tryb do takiego jakby... O, jeszcze 5 typa. Widzicie? Jak szybko? Dzięki mnie, nie? <laughs> Nie żartuję. Jak na pewno widzicie, sobie ustawiłem zdjęcie profilowe takie słabe. Nie wiem, jak ustawić z telefonu, możecie mi powiedzieć.
No, zaraz będę kręcił odcinek z tego, z kolegą. Nie będzie go słychać, to przepraszam za to. Ale nie, właśnie nie wiem, jak to zrobić. Będę musiał pomajstrować. <laughs> O, trzech typa. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra. Jak widzicie po prawej stronie mojej statystyki mam tylko 3 lepsze zabójstwa. Dobre, nie, bara? Bary. Ale ciśniesz w tą grę normalnie. Znakomicie. Nie żartuję. Ale za to dużo miałem monet. Ile? Łącznie chyba z 5000, coś takiego. No.
Dobra, ludziska. To nie wiem, co przedłużać. Ten odcinek był fajny. I mam nadzieję, że Hide and Seek wam się spodobał. Serwer będzie w opisie. No i zaraz widzimy się na, czekaj, na co by tu wejść? O, na parkurze. No to na razie. Jesteśmy już po przerwie. Ja jestem Barry.
I to jest Minecraft Parkour. Łącznie razem z minigrami. Dzisiaj będziemy przechodzić różne parkury. Tak. Dobra, to my się cofniemy do parkura numer 1. Na easy, wiem, że na easy, ale na medium jeszcze nie mogę. I to parkour trzeba przejść jak najszybciej. Aj, kurde. What? Wait, what? Przeszłem? Oj, lag, dobra. Widzicie, ciężko jest trochę przejść, ale kto umie skakać, przejdzie to w lada chwila. Jak widzicie tu z prawej strony, tu są najlepsze statystyki graczy. Aj, widzicie? Jak ciężko, nie? Ła. Oj, przepraszam was za laga.
Kurde, nie mogę przejść, fuck. Dobra. Oj, o dobra, następny parkour pójdziemy. O Jezu, ale lag, dobra. Nie wiem, może to nie wyjdzie, ale mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Ja jestem Barry i do zobaczenia za chwilę. Nie no, żartowałem. Przecież za chwilę to. Dobra, wiem, że taki noob skill, o, oj, noob skill jestem, no wiem. Ale, o kurde, ale noob jest, ale no, ale noob teraz odwaliłem nooba. Kurde, widzieliście to. <laughs> Bez sprinta niestety. Jak można w to w 26 sekund przejść? Nie rozumiem.
Chyba trzeba mieć XPK. I XPK, kurde. Ja mam XPK, a patrzcie, jak przechodzę.
What? Widzieliście to? Dobra.
Słabo mi się
Nie chcę skakać. To ja jestem Barry. I to był Minecraft Na razie.
Parkour.
Uuu.